And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach poradnik dotyczący budowania postaci w grze Honkai Star Rail. Na tapet weźmiemy pięciogwiazdkową postać wydaną w aktualizacji 2.7 Sunday'a. Na początku chciałabym Wam wytłumaczyć, jakie umiejętności ma Sunday, abyście mogli lepiej zrozumieć, jak on działa. Sunday jest pięciogwiazdkową postacią Imaginary oraz ze ścieżki Harmony. Najprostszym atakiem Sunday'a jest normal attack, który skaluje się od zwykłego ataku w procentach. Dalej mamy jego skill, który ma cztery właściwości. Sojusznik oraz jego summon, czyli przywoływany w kolejce tur follow-up attack, natychmiast podejmują akcję. Dla obu z nich jest plus 30% damage'a. Jeśli wybrany sojusznik ma summon, dostają oni dodatkowe 50% damage'a na dwie tury. Użycie skilla na błogosławionym sojuszniku, czyli na takim, na którym został zastosowany ult, dodaje się jeden skill point. Ostatnią rzeczą podczas używania skilla jest to, że używając skilla na innej postaci Harmony, nie dostają one przyspieszonej akcji. Najważniejszą rzeczą jednak w umiejętnościach Sunday'a jest zdecydowanie ult. Regeneruje on 20% energii wybranego sojusznika. Błogosławi sojusznika oraz jego summon. Wtedy obydwoje dostają plus 12% crit damage oraz x procent crit damage na bazie 30% crit damage Sunday'a. Czyli im więcej crit damage'a ma Sunday, tym większy buff dostaną nasze postaci. Efekt błogosławieństwa trwa 3 tury i co rundę się zmniejsza o 1. Gdy Sunday polegnie, efekt znika. Dalej mamy talent Sunday'a aktywny podczas bitwy. Dodaje on plus 20% crit rate'a dla sojusznika, który został wybrany na skillu na 3 tury. Ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o umiejętności Sunday'a, jest jego technika przed walką. Gdy pierwszy raz użyje skilla lub ulta na sojuszniku, w następnej bitwie ten sojusznik ma plus 50% damage'a na dwie tury. Podczas levelowania Sunday'a w jego Traces mamy również trzy bonus ability. Pierwsza. Używając ulta na sojuszniku, który ma mniej niż 40 energii, dodaje 40 energii, zamiast 20%. Druga. Na początku bitwy regeneruje sobie 25 energii. Trzecia. Używając skilla usuwa jeden debuff z sojusznika. Tak właśnie wyglądały umiejętności Sunday'a, ale ważne są również jego stat bonus, które możemy uzyskać podczas levelowania. Kiedy wylewelujemy już jego całe drzewko umiejętności, możemy uzyskać łącznie 37,5% crit damage, 18% effect res oraz 12,5% def. Zwróćcie uwagę na ten efekt res, który ma aż 18%, ponieważ potem przy wybieraniu planarów będzie to bardzo istotne. Jednak przed omówieniem planarów oraz reliktów na Sunday'a chciałabym Wam troszeczkę powiedzieć o Eidolons. Tak jak każda postać w Honkaiu Star Railu, Sunday posiada swoje Eidolons, które po odblokowaniu dają różne buffy.
Pierwsza. Gdy Sunday używa skilla, sojusznik ignoruje 16% defa wroga. Summon ignoruje 40% defa i ten efekt trwa max dwie tury. Druga. Po pierwszym ulcie oddaje dwa skill pointy. Pobłogosławiony sojusznik oraz jego summon zadają 30% więcej damage'a. Trzecia. Ult zostaje wzmocniony o dwa levele oraz normal attack o jeden level. Czwarta. Na początku tury Sunday regeneruje sobie 8 energii. Piąta. Skill otrzymuje dodatkowe dwa levele oraz talent również dwa levele. Szósta. Talent, czyli plus 20% crit rate'a dla sojusznika po użyciu skillu Sundaya, trwa o jedną turę więcej, czyli łącznie 4. Ten bonus może się kumulować 3 razy, czyli w ten sposób postać może skumulować aż 60% crit rate'a. Od teraz, używając ulta, Sunday nakłada bonus z talentu. Jeśli sojusznik osiągnie ponad 100% crit rate'a, każdy 1% crit rate'a to 2% crit damage. Jeżeli chodzi o Eidolon Sundaya, rekomendowałabym jak już to łapanie tej pierwszej kopii. Daje ona buff w postaci ignorowania defa wroga, który jest naprawdę potężny oraz uniwersalny. Summon, który potrafi ignorować 40% defa, jest naprawdę potężny. Na miejscu drugim wzięłabym jego drugą Eidolon. Nie tyle co dla odzyskiwania skill pointów, ale dla tego 30% damage'a więcej. Są to dwie kopie, które naprawdę łatwo złapać, a zdecydowanie pomagają w walce. Jeżeli chodzi o resztę, w porównaniu do tych dwóch pierwszych to jednak wypadają troszkę blado. Więc na pewno pierwsza kopia jest super, a druga troszeczkę mniej, ale również robi swoje. Teraz możemy już przejść do omówienia reliktów. Jeżeli chodzi o relikty, na pierwszym miejscu rekomendowałabym Sacerdos Relieved Ordea. W czterech sztukach ten set daje naprawdę niesamowity buff, ale jeżeli go nie macie, to jest też wersja awaryjna. Na drugim miejscu stawiałabym Sacerdos Relief Ordea w dwóch sztukach oraz awaryjnie dołożyłabym do niego Messenger Traveling Hackerspace. I jest to troszeczkę biedniejszy zestaw tak naprawdę na poczekanie do momentu, kiedy będziecie mogli mieć wszystkie cztery sztuki Sacerdos. Sam Sacerdos ma na tyle duży buff, że na ten moment nie da się go niczym innym zastąpić, ponieważ działa on świetnie na Sundaya. Ale teraz Wam powiem troszeczkę więcej właśnie, co robi ten set. Jeżeli chodzi o Sacerdos Relieved Ordea, dodaje on 6% speeda oraz jego najważniejszą umiejętnością jest to, że gdy Sunday użyje skilla lub ulta na sojuszniku, dodaje mu 18% crit damage na dwie tury i może się to dwukrotnie stakować. Czyli łącznie możemy uzyskać aż 36% crit damage. A na drugim miejscu, tak jak wspomniałam, tak bardziej awaryjnie dałabym Sacerdos Relief Ordea dwie sztuki oraz Messenger Traveling Hackerspace również w dwóch sztukach. Obie te dwa sety dają plus 6% speeda, więc razem dałyby łącznie 12. Jest to taki bardzo awaryjny set, który wzmacnia speed Sundaya.
A teraz przejdźmy do omówienia Planar Ornaments. Na pierwszym miejscu Broken Keel, na drugim Fleet of the Ageless, a na trzecim Penacony. I już Wam wyjaśniam, czemu tak bym je uporządkowała, a nie inaczej. Broken Keel daje plus 10% effect res. Jeśli postać ma plus 30% effect res, to wszyscy w teamie otrzymują plus 10 crit damage. Moim zdaniem jest to najlepszy set Planar Ornaments, ponieważ Sunday już podczas levelowania swoich umiejętności w Traces ma 18,5% effect res, plus właśnie ten z setu i mamy 28,5% effect res, czyli prawie spełniamy wymagania do tej pasywki. Wystarczy, że tylko raz gdzieś w reliktach trafi nam się effect res i od razu mamy spełnione wymagania i dostajemy plus 10% crit damage dla wszystkich sojuszników, co jest super opcją. I dlatego moim zdaniem jest to najlepszy set na Sundaya, no, żeby wykorzystać te jego 18,5% effect res w Traces. Na drugim miejscu dałabym Fleet of the Ageless. Powiększa on nasze maksymalne HP o 12%, co nie jest zbytnio przydatne na Sundaya, ale przynajmniej pomogłoby mu przetrwać. Jeżeli Sunday ma powyżej 120 jednostek speeda, wszyscy w drużynie dostają plus 8% ataku. Ponieważ jest on zdecydowanie bardziej uniwersalny, co za chwilę Wam pokażę. Wszyscy inni sojusznicy o tym samym typie, żywiole, mają plus 10% damage'a. Jest to set niezbyt uniwersalny, ponieważ tutaj buff dostaną tylko postacie Imaginary. Więc jeżeli planujecie używać Sundaya tylko z postaciami Imaginary, to byłoby to super rozwiązanie, ale jest to jednak mniej uniwersalne niż Broken Keel. Jeżeli chodzi o statystyki w reliktach oraz planarach, to obowiązkowy na body byłby crit damage, ponieważ to właśnie od niego Sunday skaluje buffy na ulcie. Jeżeli chodzi o fleet, to oczywiście speed procent, aby Sunday wielokrotnie mógł się poruszać podczas rundy. Jeżeli chodzi o Planar Ornaments, to na planarze proponowałabym HP procent, aby Sunday po prostu jako buffer mógł długo przetrwać podczas bitwy. Jeżeli chodzi o link, to zdecydowanie R w procentach, aby jak najszybciej ładował mu się ult. Przejdźmy teraz do broni w Honkaiu Star Railu, czyli do Lightconów. Na pierwszym miejscu byłoby A Grounded Ascent, czyli broń dedykowana Sundayowi. Na drugim miejscu broń dedykowana broni, But the Battle Isn't Over. Na trzecim miejscu już czterogwiazdkowy Past and Future, a na czwartym miejscu Dance Dance Dance, również czterogwiazdkowy Lightcon. A Grounded Ascent. Gdy użyje skilla lub ulta na sojuszniku, regeneruje 6 energii i otrzymuje jeden ładunek hymnu. Hymn trwa 3 tury oraz jest maksymalnie w 3 stakach. Każdy hymn to 15% damage'a więcej. Za dwa razy użyty skill lub ult na sojuszniku dodaje jednego skill pointa.
Drugi najlepszy Lightcon na Sundaya, czyli The Battle Isn't Over. Dodaje on 10% R, Energy Regeneration. Każdy sojusznik po skillu otrzymuje plus 30% damage'a oraz po użyciu ulta dwa razy dostajemy jednego skill pointa. Trzeci najlepszy Lightcon na Sundaya, pierwszy czterogwiazdkowy, to Past and Future. Kiedy użyje skilla, następny sojusznik podejmujący akcję, z wyjątkiem użytkownika Lightconu, zadaje obrażenia zwiększone o 16% na jedną turę. Ostatni dobry Lightcon na Sundaya to byłby Dance Dance Dance. Kiedy użyje ulta, działania wszystkich sojuszników zostaną przesunięte do przodu o 16%. Chciałabym mniej więcej podsumować, jakie statystyki chcielibyśmy uzyskać na Sundayu. Takim wymarzonym crit damage'em, jaki chcielibyśmy uzyskać, to jest od 180 do 220. Wtedy Sunday daje naprawdę przyzwoity buffy dla swoich sojuszników na skillu i czyni ich naprawdę potężnymi. Jeżeli chodzi o regenerację energii, to tak 120-125%, tak jak wyjdzie nam w planarach, będzie naprawdę super. Jeżeli chodzi o speed, to tak naprawdę jest to najcięższa statystyka, żeby ją tak dobrze złożyć. Najfajniej byłoby, gdyby Sunday miał 134 speeda. Gdy uzyskamy taką wartość, Sunday w każdym cyklu będzie mógł użyć swoich umiejętności dwa razy. Naprawdę ważne jest też to, aby Sunday nigdy nie był pierwszy w teamie w kolejce tur, ponieważ wtedy nie do końca on będzie spełniał swoje zadanie. Jeżeli nad nim jest DPS, wszystko jest w porządku, ale jeżeli Sunday jest przed DPS-em, nie ma to absolutnie sensu, ponieważ Sunday przyspiesza akcję DPS-a. No jeżeli DPS jest od razu pod nim w kolejce tur, no to nic to tak naprawdę nam nie zmieni. Dlatego Sunday zawsze powinien mieć mniej speeda niż DPS. Jeżeli chodzi o efekt rest, to te 30% tylko w momencie, gdy korzystamy z setu Planar Ornaments Broken Kill. Więc w taki sposób wyglądałby mniej więcej nasz idealny Sunday, jakiego chcielibyśmy zbudować. Jeżeli chodzi o teamy, to rozdzieliłabym je na takie trzy fajne grupy, które chciałabym Wam omówić. Jeżeli chodzi o teamy, to chciałabym je przedstawić Wam w takich trzech grupach. Pierwszą najlepszą grupą, w jakich Sunday będzie działał, jest to Summon Main DPS. Jest to team, w którym jest main DPS, która ma Summon, tak jak Jing Yuan. W takim teamie Sunday będzie używał swoich wszystkich umiejętności, co nie zmienia jednak faktu, że działa on naprawdę niesamowicie również w innych kombinacjach. Sunday jest również świetny w teamach, które mają follow-up attack main DPS, takich jak Blade, Ratio albo Yunli. Main DPS-y pod follow-up attack mają to do siebie, że chcą szybko podejmować akcje. Kiedy Sunday używa swojego skilla, przyspiesza akcję swojego sojusznika o 100% i natychmiast on podejmuje działanie, co bardzo dobrze sprawdzi się właśnie z main DPS-ami pod follow-up attack.
Trzecią grupą byłyby main DPS-y działające pod ult. Są to postacie, które głównie biją z ulta, jest to na przykład Argenti, Dan Heng w wersji Imbibitor Lunae albo Jingliu. Są to postacie, które zadają naprawdę ogromny damage swoimi ultami, więc Sunday, dodając im jeszcze więcej crit damage, super by się sprawdził. Powiedziałam Wam, gdzie dobrze by się sprawdził Sunday, ale muszę Wam również wspomnieć, gdzie na pewno go nie dawać. Na pewno nie łączyłabym Sundaya z postaciami main DPS pod break attack. Break damage kompletnie nie skaluje się z crit damage, więc buffy Sundaya po prostu nic by nie dawały. Nie zmienia to jednak faktu, że Sunday dalej przyspieszałby akcję, co jest korzystnym atutem. Mimo wszystko to, że nie daje on buffów, jest dość kiepskie, więc po prostu nie łączyłabym go z postaciami pod break. Drugą rzeczą jest to, że nie łączyłabym Sundaya z postaciami, które mają ulta aktywującego się dopiero od zebranych punktów. Jest to na przykład Acheron albo Feixiao. Są to postacie, które gdy włożymy Sundaya w taki team, kompletnie będzie marnował on swojego ulta. Kiedy Sunday użyje na Feixiao albo na Acheron swojego ulta, nie doda im po prostu on energii, ponieważ dziewczyny zbierają punkty. Dałby on im oczywiście buff, ale jednak sam fakt, że nie może on skorzystać z swojego ulta, jest dosyć dużym minusem. Dlatego niezaprzeczalnie najlepszą opcją dla Sundaya są main DPS Summon, potem follow-up attack, a na końcu te, które zadają bardzo duży damage z ulta. Ale jeżeli zastanawiacie się również, jak Sunday wypada na tle innych postaci Harmony, chciałabym Wam w skrócie o tym powiedzieć. Najważniejsze będzie dla nas porównanie Broni oraz Sparkle do Sundaya, ewentualnie Tingyun. Zarówno Sunday, jak i Bronya przyspieszają akcję postaci o 100% w porównaniu do Sparkle, która przyspiesza tylko 50%. Sunday jest troszeczkę bardziej ekonomiczny, jeżeli chodzi o punkty. Daje 30% więcej damage'u na dwie tury w porównaniu do Broni, która daje faktycznie więcej damage'u, ale trzeba używać jej skilla co rundę. W ten sposób zużywamy więcej punktów, a Sunday jest troszeczkę punktooszczędny. Jeżeli chodzi o Sparkle, to ona w ogóle nie daje buffa do damage'u, tylko do crit damage'u. Dodatkowo Sunday ma tą małą przewagę, że daje summon damage 50% na dwie tury, a dziewczyny nie dają w tym przypadku nic. Jeżeli chodzi o ulta, Sunday jako jedyny z tej trójki daje 40% energii. Sparkle daje 30% damage'a na dwie tury, Bronia 55% ataku na dwie tury oraz 55% crit damage'a na dwie tury, a Sunday wygrywa znowu z dziewczynami, ponieważ daje 78% crit damage'a, czyli najwięcej, oraz na trzy tury. Czyli nie dość, że daje dużo, to również dłużej.
Jeżeli chodzi o pasywny skill, to Sparkle daje 15% ataku, Monoquantum 15% ataku oraz 18% damage'a. I jest to lepsze niż Bronya, która daje po prostu 10% damage'a. Jednak Sunday w tym momencie daje nam 20% crit rate'a. Jeżeli popatrzymy ogólnie na tą tabelkę, no to Sunday niezaprzeczalnie daje nam najwięcej możliwości. Na skillu podnosi on akcję, daje długo buffy na damage oraz na summon, czego nie mają pozostałe postaci. Regeneruje on energię na ulcie oraz bardzo mocno oraz bardzo długo, bo na 3 tury wzmacnia crit damage. Dodatkowo jego pasywką jest ten mały crit rate, który zwiększa nam szanse na trafienia krytyczne. Bronya ma tą malutką przewagę, że można zdobyć do niej Idolance, co nie zmienia faktu, że jej kopie nadal w porównaniu z samym Sundayem nie są aż tak mocne. Dlatego jeżeli chcielibyście bardzo fajnego supporta, który wzmocni wasz team, Sunday jest praktycznie na ten moment idealny. Dlatego Sunday jako postać wspierająca team jest naprawdę niesamowity i warto go zdobyć. Daje nam damage, summon damage, crit damage, dodaje energię, daje nam damage, summon damage, crit damage, crit rate, dodaje nam energię i jeszcze w dodatku przyspiesza akcję naszej postaci. Naprawdę robi absolutnie wszystko i najlepsze jest to, że robi to po prostu dobrze. Dlatego prawie do każdego teamu mogłabym polecić Sundaya, ponieważ jego staty są mega. Wydaje mi się, że to byłoby wszystko w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie je koniecznie w komentarzach. Postaram się Wam odpowiedzieć najlepiej, jak potrafię. I to chyba wszystko. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłam. Będę wdzięczna za lajki, komentarze i subskrypcje. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa!